Firma Prod-Masz jest liderem w produkcji zaginarek do blachy. Od ponad dwudziestu lat dostarczamy innowacyjne i precyzyjne rozwiązania. Nasze produkty wykorzystujące technologię C N C i posiadające certyfikat C E gwarantują najwyższą jakość i bezpieczeństwo. Oferujemy szeroką gamę zaginarek ręcznych, hydraulicznych, segmentowych oraz gilotyn, odpowiadających różnorodnym potrzebom branży. Podczas tegorocznych targów Dach Forum zaprezentowaliśmy także naszą najnowszą zaginarkę z napędem elektrycznym. Zapewniamy europejską jakość, dwunastomiesięczną gwarancję oraz wsparcie klienta. Dołącz do grona naszych zadowolonych klientów. Serdecznie zapraszamy do kontaktu, aby uzyskać więcej informacji oraz spersonalizowaną ofertę.